Cześć. 27 sierpnia miałem okazję pierwszy raz sprawdzić się w dynamicznych zawodach strzeleckich. Wziąłem udział w nowej formule zorganizowanej przez warszawski ZKS, czyli karabinek taktyczny. Co prawda karabin był to tylko z nazwy, bo niestety amunicja karabinowa ze względu na budowę strzelnicy nie była dopuszczona na tych zawodach, ale wszystkie karabinki typu PCC, konwersje na 22LR lub po prostu karabinki zasilane amunicją bocznego zapłonu były dopuszczone, więc tutaj był to mój taki debiut z troszeczkę mniejszym kalibrem niż karabinowy. Tak czy inaczej muszę przyznać, że rywalizacja była naprawdę świetna i jestem bardzo zadowolony z tego przebiegu. Oglądajcie sami. Zawody składały się z czterech torów, na każdym z których znajdowały się zarówno tarcze punktowane, jak i karne oznaczone na czerwono, w które nie wolno było strzelać. System premiował tutaj raczej celność niż bardzo szybkie bieganie, ponieważ zarówno misy, jak i mniej celne strzały były po prostu mocno kosztowne. Pierwszy tor był niejako taki rozgrzewkowy. Rozpoczynał się od otwarcia drzwi i przejścia przez nie, a następnie ostrzelania celów w ruchu. Samo otwarcie drzwi uruchamiało wahadło z dwoma tarczami i każda z nich musiała być ostrzelana minimum 3 razy. I trzy najlepsze strzały były punktowane. Warunkiem poprawnego ukończenia tego toru było to, że wszystkie strzały musiały być oddane w ruchu, to znaczy zawodnik musiał iść strzelając. Drugim torem był taki uproszczony kill house. W skrócie polegało to na tym, że wchodząc do niego należało czyścić kolejno ukazujące się zza osłon cele. Zła kolejność ostrzeliwania celów skutkowała karą dyscyplinarną. Tutaj niestety zapomniałem włączyć GoPro i niestety nie mam tego nagrania POV.
Za sędziami.
Jasne.
Trzecim torem było strzelanie przez okna, chociaż w tym przypadku były to opony. Chodziło w nim o to, że każde okno miało swój numer i z danego okna należało ostrzelać tarczę, która była onumerowana dokładnie tak samo jak okno, z którego strzelamy. Ponownie punktowane były trzy najlepsze strzały w celu.
Zawodnik gotów! Uwaga!
Czwarty tor, chyba o największym stopniu skomplikowania. Chodziło w nim o to, że należało najpierw pobrać ze skrzynki magazynek, podpiąć go do broni i ją załadować, a następnie wejść do windy z oknem, z której to windy należało ostrzelać w odpowiedniej kolejności trzy odległe cele. Następnie wyjście i ostrzelanie w ruchu jednego bliskiego celu, po czym należało położyć się i przez okno ostrzelać rozetę z kilkoma czarnymi tarczami.
Uwaga!
No i podsumowując, ostatecznie zająłem 14. miejsce spośród 28 startujących, co uważam za spory sukces w moim przypadku. Nie byłem ostatni, nie dostałem dyskwalifikacji ani nawet kary proceduralnej, więc bardzo się cieszę z tego przebiegu. Jeśli chodzi o celność, to miałem sporo trafień w strefę Charlie, jedna delta i trzy misy, które zgarnąłem na tej ostatniej rozecie z tarczami, a poza tym w około 2/3 to były strzały w alfy. Jakie mam wnioski z tego startu?
Przede wszystkim tak, podczas zawodów miałem 3 zacięcia i gdyby nie one, prawdopodobnie udałoby mi się wskoczyć oczko wyżej, jeśli chodzi o klasyfikację zawodników, więc planuję zgłosić się z moją konwersją do jakiegoś rusznikarza i być może spytać, czy miał już do czynienia z takim problemem zacinającej się konwersji i może okazać się, że jakaś prosta przeróbka sprawi, że ta konwersja będzie chodziła na moim karabinku dużo łatwiej, ponieważ z tego, co mi się wydaje, to takie problemy z tą konwersją potrafią występować i użytkownicy jakoś sobie z tym radzą i to we w miarę prosty sposób da się naprawić. Jako zawodnik jestem odpowiedzialny za swój sprzęt, więc szkoda tracić cenne sekundy na czymś tak głupim jak zacięcie przez to, co można łatwo naprawić. Druga sprawa to celność i tutaj zdecydowanie przeskoczyłbym kilka miejsc wyżej, jeśli większą wagę przyłożyłbym do celności właśnie, a konkretnie do zera kolimatora i jak się zmienia punkt trafienia w zależności od dystansu, z którego strzelam. I to tyczy się zarówno strzelania z 22LR, jak i z 223. Bo jeśli o to chodzi, to chcąc trochę przyspieszać, celowałem jakby domyślnie tam, gdzie jest kropka i nie robiłem sobie poprawki wysokościowej na tarczy, co potem zdecydowanie było widać na tarczy, kiedy podchodziliśmy z sędziami i patrzeć, gdzie te strzały w zasadzie padły. No i ostatnia kwestia to oczywiście szybkość, czyli składanie się do strzału, przemieszczanie się z bronią, odpowiednie przenoszenie punktu celowania i tak dalej, ale to już jest jakby trzeciorzędna kwestia, którą mogę w międzyczasie dopracowywać, jeśli nie będę tych dwóch pierwszych zaniedbywał, a szczególnie celności. No i to by było na tyle. To na pewno nie są moje ostatnie starty w takiej dynamicznej formule, więc zapraszam Was bardzo do śledzenia kanału. Filmów robi się powoli coraz więcej, a pomysłów mam całkiem sporo, więc zachęcam serdecznie do śledzenia kanału. Trzymajcie się i do następnego.